Cześć, witam Was raz jeszcze. Kręcę dla Was dzisiaj jeszcze jedną recenzję, również z oryginalnej próbki. Jest to mianowicie zapach pochodzący z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jest to Prada Paradigme. Jest to zapach męski, tak podaje producent. W jego nutach odnajdziecie bergamotkę, geranium oraz orientalne nuty drzewne, ambrowe. Zapach mniej więcej kosztuje w okolicach stu pięćdziesięciu euro za sto mililitrów na stronie producenta, jeśli dobrze pamiętam. Możecie to sobie zresztą sprawdzić na stronie. I cóż Wam mogę powiedzieć o charakterze tego zapachu? Kiedy się go rozpyla, to ja czuję takie połączenie nut bardzo zielono-chłodnych z cytrusami. Nie są to cytrusy słodkie. Tak naprawdę na początku, kiedy rozpyliłam sobie ten zapach, noszę go dzisiaj już mniej więcej sześć godzin, to poczułam no właśnie takie nuty zielne, miętowe, ziołowe. Miałam wrażenie, że czuję troszkę mentolu. E, oczywiście tych nut producent na swojej stronie nie podaje. E, mamy tam w składzie, tak jak Wam powiedziałam, w nucie otwarcia bergamotkę. E, I teraz w ogóle nie ma słodyczy na początku tego zapachu. E, natomiast później e, zapach bardzo szybko przekształca się w takie nuty mm, orientalne, trochę balsamiczne, benzoesowe, e, troszkę takie właśnie ambrowe. E, ten zapach nie jest mocno projektujący. E, on jest cały czas bardziej zapachem takim e, bliskim, następnie bliskoskórnym. Ja tak jak Wam powiedziałam, testuję go na sobie dzisiaj już szóstą godzinę i dla mnie ma cały czas mniej więcej tę samą moc. Natomiast sam jego charakter jest dla mnie bardzo interesujący, bardzo taki przyciągający, jakby wołający do odkrycia tej tajemnicy. Aż sobie psiknęłam w oczy, brawo ja. <laughs> No tak, i właśnie poczułam tę ziołowość i ten chłód i troszeczkę tych cytrusów. Ja mam takie wrażenia, jakbym się znajdowała, wiecie, w takiej, w nocy, w jakiejś takiej dżungli na wycieczce z innymi turystami i nagle coś mnie takiego woła, żeby odwrócić głowę w inną stronę i zerknąć gdzieś indziej. Tam widzę drzewo owocowe, tę bergamotkę, która tak mnie kusi, żeby do niej podejść. I w tle widzę jeszcze, że w gęstwinie tych wszystkich roślin jest mniej więcej tam geranium sobie gdzieś się przewija i znajduje się tam jeszcze właśnie wejście do jaskini.
No i wchodzimy do tej jaskini, oczywiście kusi nas, żeby tam wejść, czujemy ten chłód, czujemy ten powiew takiego zimnego powietrza, czujemy zapach tych mokrych skał. Słyszymy, że ta woda gdzieś z tych skał delikatnie kapie i woła nas ten głos z wnętrza tej jaskini, żeby wejść głębiej, sprawdzić, poznać te tajemnice. I nagle się okazuje, że na tych skałach widzimy klejnoty, widzimy szmaragdy, one lśnią takim zielonym światłem. Akwamaryny, widzimy tam jadeity, idziemy głębiej, aż dochodzimy do takiej głównej komnaty, w której na samym końcu stoi mężczyzna ubrany w piękny zielony garnitur. On stoi do nas tyłem, my nie widzimy jego twarzy. I tak e, delikatnie rzuca nam takie spojrzenie e, z, z ramienia, z uśmiechem. Wtedy widzimy blask jego zielonych oczu i mówi do nas, co tak długo? To jest właśnie taki zapach. Dla mnie jest bardzo taki e, tajemniczy, nienachalny, a jednocześnie szeptający, żeby go po prostu sprawdzić, żeby go odkryć, żeby dać sobie tę chwilę na te zielone klejnoty. E, dajcie mi znać, czy mieliście już okazję nosić Prada Paradigme. E, jak Wam się podoba e, i co ten zapach do Was mówi. Do zobaczenia w kolejnej mojej recenzji. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Będę wdzięczna za komentarze, za ślad po Waszej obecności na moim kanale. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło.